Tu, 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 jaka piękna. Czy nie uważacie, że w Minecrafcie jest odrobinkę za mało takich pupilów, których możemy mieć po prostu w domu? Tak więc idziemy właśnie do domu, gdzie zobaczymy, jakie możemy mieć pupilki właśnie w domu, zwierzątka, koty, psy, może coś jeszcze innego. Tak więc dobra, słuchajcie, mamy ich chyba tutaj, z tego co pamiętam, jakieś 36. Tak więc zaczynajmy. Weźmiemy sobie na razie 4 nasze pupilki i zobaczymy, jakie to są. Na kotach absolutnie w ogóle się nie znam. Psy mam od zawsze, to coś tam będę wiedział, ale jakie są koty, to nie mam pojęcia. Tak więc uwaga, pyk! Mamy kota Maine Coon, który wygląda jak stary dziadek taki. Zobaczymy głównie te ciekawsze, które są śmieszne, albo dziwne, albo duże. Chomika mamy! Mamy chomiczka! Jakbyśmy dali tutaj kota, czy on by się nim zajął? Nie, nie żeby coś, no to takie moje przemyślenia tylko. I uwaga, mamy kotka, który być może się zainteresuje tutaj naszym chomikiem. Nawet mu troszkę pomożemy. Weź go, no przecież to jest prawie jak mysz, przecież no... Zjedz sobie chomika na obiad, przecież już jest 15, nawet po. Dobrze, dobrze, Dobrze! Jednak nie? Ale co ci w nim nie pasuje? Nie lubisz chomików? Mamy chomika albinosa jakiegoś, tak więc... <laughs> Dobra, mamy teraz pieseczka Puk! Nie wiem, co to za rasa, najpierw myślałem, że to mops, ale to nie jest mops chyba, no, nie wygląda za bardzo jak mops. <laughs> Nie no, ale pieski to ja kocham. Tutaj mamy wersję białą. Czy to jest jednak mops? Ciężko trochę mopsa zrobić w Minecrafcie. Może i to jest mops. Tu już mamy troszkę groźniejszego Rottweilera. Uwaga. Jakie to wielkie jest! Jeszcze ten dźwięk, to chyba człowiek nagrywał ten dźwięk jego szczekania. Hał! <laughs> Hał! Pastor Almeo. Wu! To jest chyba owczarek niemiecki. Tak się składa, że akurat ja też mam owczarka niemieckiego w domu. Może chciałbyś się zapoznać z Polą? Ja tutaj ją mogę przyprowadzić do ciebie. Będą kwadratowe dzieci. Co to jest? Tego psa to chyba nie kojarzę. Uwaga, pitbull. Pitbull jest naprawdę groźny. Wow. Tylko że on, tutaj nie widać jego mięśni, ale zwykle pitbulle są mocno umięśnione. I...
Teraz mi nic nie zrobisz tutaj przynajmniej. Mamy również Huskiego, w końcu normalnie się nazywa Husky syberyjski Jack Russell. O, ten to taki dostojny stwór, który się nazywa Lulu da Pomerania. To nie może być poważny pies albo kot, nie pies. No, Cao de Santo. Pies, który ma oklapnięte wszystko. Dog. I to jest pies. Ciekawe, czy nie da się na nim chyba jeździć. Kurde. Ale patrzcie, to jest pies. Takiego chyba sobie kupię i będę na nim jeździł. Przecież to jest, tak naprawdę te psy są tak wysokie, ale nie wiedziałem, że chodzą moonwalkiem, po prostu bokiem. Pici, pici, pici. Pyk. Wow. Mamy Bernardyna. Tak? Nie. Czy ten pies nazywa się Bernardyn, czy mi w ogóle coś się pomieszało? Bull Terrier. To były te małe, czy te duże? Te malutkie. Trzeba na nie uważać. One są bardzo niebezpieczne. Kolejny dog, ale z inną barwą. Husky syberyjski, kolejny, tym razem troszkę z niebieskimi oczami. Dobra, ostatnia partia tutaj naszych pupilów, które możemy mieć. To jest Doberman. Doberman. Tutaj te wszystkie psy są takie wielkie. Te duże, które mają być duże, to są chyba trochę nawet za duże. No bo nie wiem, czy Doberman normalnie sięga takiego wzrostu jak człowiek prawie. No chyba, że w Minecrafcie się ma jakieś 150 wzrostu, no to chyba też nawet nie. Bigle. Bigle są w leśnictwie chyba. One chyba lubią polować, a na pewno mają bardzo dobry węch te bigle. Bigle? Dobrze powiedziałem? Bigle. Bigger, bigger. Ten kolor to chyba bardziej znacie niż ten, prawda? Te są zdecydowanie częstsze. Hamster, no czyli nasz... Jezu, nasz tutaj mały, nasz mały chomiczek. Terrier. Terrier, ale... Ej, ale one nie są takie duże. Coś mi tu nie gra. No i kolejny hamster, czyli chomiczek. Patrzcie, mamy kota i możemy dać mu myszkę i on będzie za tą myszką sobie ganiał po chwili. Ej. Halo, tu jest ta mysza, no co ty? Oszalałeś? No, bierz ją! Bierz ją, to jest ta nakręcana oczywiście myszka, żeby nie było, że znęcamy się nad zwierzętami, to jest nakręcana myszka. No i pięknie, można mu dać jeszcze raz ją. Ło, jak poleciała. A tutaj mamy kolejnego kotka. Oj, nie, nie chciałem tego! No, chciałem się pogłaskać. Mamy tutaj taką szczoteczkę i jak na niego klikniemy, będziemy słyszeć, że on mruczy. Mamy również piłeczkę, którą możemy dać pieskowi. Piesek, dawaj go, dawaj, a mam. I on sobie z nią będzie tutaj ganiał oczywiście. Nie, te koty mnie denerwują. Idź stąd. No bo ciągle szczekasz, ty kocie. Masz budę i chowaj się tu. Szybko. Chowaj się do niej. Kolorowe budy można mu postawić, miseczkę z wodą, miseczkę z karmą. Tylko trochę to dziwnie wygląda. Tu, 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 jaka piękna.
Rodzą się... Kurde, nic nie słyszę. Rodzą się małe pieski, tylko dlaczego te pieski się robią się normalne? Chciałem spróbować zrobić walki piesków, no ale niestety nie chcą. Nawet z kotami nie chcą się bić. Czajcie to? Tak więc cóż, to by się stało, gdybyście mieli więcej zwierzaków. Opanowałyby cały świat.